Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Cześć. <clears throat> Co tak wcześnie? No bo się obudziłam o 6 rano, posprzątałam szklankę, co rozbił i rozlał Rysiek i od tego czasu zjadłam sobie śniadanie, leki, pooglądałam lekarzy, <clears throat> pograłam w TFT, nie miałam już co robić. Remek na Malcie, siedzę sama. Stwierdziłam, że sobie odpalę streamka, pooglądamy sobie coś, a potem sobie pogram w Wiedźmina i nie będę się do was odzywać, ale będziecie mogli popatrzeć. Będzie Wardęga. Nie mogłam się powstrzymać, obejrzałam wczoraj. Nie wiem dlaczego, ale miałam takiego banana na ryju, takiej satysfakcji, takiej sprawiedliwości, kurwa, że dobrze mi się to oglądało. Remek od poniedziałku chorował, jak wróciliśmy z wakacji. Dopiero w czwartek poszedł do lekarza, ze mną już, bo ja też się zaczynałam czuć źle. I się okazało, że Remek ma zapalenie oskrzeli, którym mnie zaraził. I on dostał 7 dni antybiotyku, a ja 3, bo byłam na początkowym etapie. Więc dzisiaj mam ostatni dzień antybiotyku. Ach, to po co zaczęłaś streama, jak się źle czujesz? Bo mi się nudzi i nie miałam z kim posiedzieć, bo nikogo nie ma w domu. Więc chciałam posiedzieć z wami. Mam kolegów, się oferowali tutaj, że przyjdą i że mi pomogą, posiedzą i tak dalej, przywiozą mi co potrzebuję. To, czym jestem chora, jest zaraźliwe. Powiedziałam, żeby nie przychodzili, bo nie chcę ich zarazić. To nie będzie najbardziej zabawny, najbardziej energiczny stream w mojej karierze. To jest stream odpalony, bo mi się nudzi i chciałam z kimś posiedzieć. Dawaj Wieśka, odpalaj. Wiesz, że chciałabym, ale po tym jak wczoraj napisałam, że nie mogłam się powstrzymać i że obejrzałam film Wardęgi, to bardzo duża część z was się wręcz oburzyła, że wy specjalnie czekaliście i nie oglądaliście, żeby obejrzeć razem ze mną i jak ja mogłam wam to zrobić, aż mi się głupio zrobiło.
Halo.
I stwierdziłam, że obejrzymy sobie jeszcze raz dzisiaj. Dużo ludzi teraz spekuluje na temat tego, że no pewnie tak się po prostu przydarzyło Wardędze i on teraz układa plan, że to był taki mastermind i to wszystko. Ja dawno temu miałam takie przeczucie, że Wardęga nie robi takich rzeczy, że tak jak go poznałam, to że on za każdym razem planuje wszystko do przodu, przewiduje takie rzeczy, umie kontrolować ten tłum. Mi to nie pasowało wszystko, co on robił, nie? I mówię, że albo go pojebało do końca, albo coś jest na rzeczy, no bo to nie było totalnie w jego stylu. I ja uważam, że wszystko to, co tu Wardęga zrobił, to była zaplanowana, przemyślana akcja, która miała tak wyglądać. Tak uważam.
Czy ktoś jeszcze ma wątpliwości? Game over, Wardęga.
Ten reporter tutaj to też mnie tak wkurza. Też mi się wydaje być taki śliski.
Hej, czy poza tymi wiadomościami z tymi dwoma dziewczynami były jakieś inne poniżej 15 roku życia?
Teraz mi się wydaje, że to sam Wardęga wysyłał te wiadomości, te donaty. <laughs> No.
Drugie jest takie.
Bądźcie szczerzy.
<laughs> Mnie już bawi.
Było dobrze, kurwa, już było dobrze!
Wczoraj sobie siedzę, Remek mówi, że leci na tą Maltę. Mówię, dobra, będę se sama siedzieć, to pewnie sobie ten, kupię sobie pay-per-view i sobie chociaż galę pooglądam, jak będę miała coś, nie miała coś do roboty. No i wczoraj jak ten filmik dropnął, miałam takie, o kurwa, prawie chciałam dać im zarobić. Nie. Bardzo się cieszę z tego, co Piotrek Szeliga zrobił, że się wycofał z gali. To dobry ruch jakby wykonał. No bo to by było coś takiego, jak plują ci w twarz, a ty udajesz, że to deszcz trochę, nie? I ocierasz łzy pieniędzmi. No i to takie... Na początku freak fighty były czymś nowym i ryzykownym wizerunkowo. Potem szły w bardzo dobrą stronę wizerunkowo, a teraz są takim śmierdzącym klockiem w twojej szafie marketingowej i bardzo dużo firm po prostu odrzuca ludzi, którzy kiedykolwiek walczyli w jakichkolwiek galach freak fightowych i nie chcą mieć z nimi nic wspólnego, bo są zbyt kontrowersyjni i powiązani z takim dziwnym światem. PDF narodowym lub kupicie pay-per-view od PD Fame MMA, to jesteście pałami życiowymi. No i po części się z tym zgadzam, no bo to oczywiście nie wszystkie pieniądze idą do Boxdela, które tam wydajemy, nie? Tam jest jeszcze masa ludzi zatrudnionych, którzy wcale nie mają nic z tym wspólnego i mają po prostu pracę, nie? Tam se pracują. To też nie jest tak, że każdy jest zły i od razu wrzucamy ludzi do jednego wora. Zysk, który jest wygenerowany na takich miejscach, no to jest procentowo rozdzielany między udziałowców lub reinwestowany w firmie. Co ciekawe, czy temu PGE Narodowemu nie miał się przyglądać teraz jakiś rzecznik praw obywatelskich, żeby stwierdzić, czy tam się nie dzieje patologia? Jakieś złe rzeczy? To mu się trafiła gala do obejrzenia. To niezłą galę sobie obejrzy.
Mit o 300 tysiącach. Był pomysł zapłacenia Oli pieniędzy i to jest prawda.
Jeżeli jedziesz do kogoś z zamysłem, że trzeba mu zapłacić, żeby nie mówił o tobie źle, to znaczy trochę, że masz coś do ukrycia. Mi się tylko może wydaje, ale no cóż. Ale mnie Boxdel będzie teraz nie lubił, kurwa. Uhuhu. I wywiadów na Fame nie będzie. Wiecie, co jest dla mnie najdziwniejsze? Że Boxdel mnie nienawidzi. Nienawidzi mnie, nie lubi mnie i w ogóle. Co galę dostaję wiadomość i maila od Fame. Kolejna gala i bardzo by się cieszyli, gdybym przyszła. Wysyłają mi dwa zaproszenia VIP, że jestem wspaniała i żebym odwiedziła ich, bo wyglądasz na 14-latkę. Oj, kurwa. I tu leży pies pogrzebany. Mocne. Czyli może Boxdela bolą jego odrzucone uczucia do mnie. Czy ja mu powiedziałam kategorycznie nie, a on stwierdził, że kurczę, a mógł być kogoś, z kim by nie wyszedł na pedofila, ale jednak troszkę, nie? By coś było, że wyglądam młodo. Jaja go bolą. Jaja to go dopiero zabolą, jak zostanie skazany i pójdzie do więzienia. Wtedy go jaja zabolą. Tam są ludzie, którzy się tym zaopiekują. Nie pójdzie? Co, przedawniona jest sprawa? Ja mam nadzieję, że Boxdel mnie nie lubi, ale nie na tyle, żeby chcieć mi zrobić krzywdę. Bo sobie myślę, o kim ja jestem, przecież takim małym twórcą, nic nieznaczącym, takie me. Dobra, nie ją, nie? Mam większe problemy. Wiecie, że jestem gdzieś w tym pułapie. <laughs>
Ahmed Bombownikow przesyła 10 zł.
Siema Ahmed Bombownykow.
Cześć, ja mieć na imię Ahmed, ja dostać zlecenie na twoja osoba i ja dostać za to 80 tysięcy dolar, ja ci dać 10, a ty się ze mną spotkać w galerii.
Słuchaj, muszę cię zmartwić. Za 8 koła to ja bym nawet z domu nie wyszła. Ale szanuję twoje biznesowe podejście. Jeb się w łeb. Ej, dzisiaj miałam taką wiadomość na Instagramie, że się zastanawiałam, o co chodzi. Napisałam, że no nie odpalę dzisiaj streama, bo jestem chora, ale że obejrzałam sobie ten filmik. To jeden gościu tak: ty k***o niewdzięczna, jak możesz, albo tu chora, to streama nie odpalisz? Popierdoliło cię. I zaczął mnie wyzywać, że nie odpaliłam streama, bo jestem chora. Ja mówię, nie mam pojęcia, o co mu chodzi. Zły dzień człowiek ma, zdarza się, ale zwyzywał mnie konkretnie. No i co, nie będziemy się nad nim spuszczać, dostał bloka. Życie się toczy dalej, nie?
Może tak jest, że jestem po prostu śliską k***ą i fałszywcem.
Ja sama nie wiem wszystkiego o sobie. Jak byłam na to mogłam nie wiedzieć. Była chyba jedna taka impreza, na której wydaje mi się, że ktoś mi coś dosypał do drinka, jak miałam 19 lat. I obudziłam się w domu, a byłam 3 miasta dalej, więc ja nie wiem, jak ja wróciłam do domu. Podobno kolega mnie odwiózł, jak zaczęłam żygać gdzieś na ogródku. To tobie, może mi się śniło. A potem mój kolega mi zadzwonił, powiedział, co robiłam. To raczej nie mieliśmy grupowej halucynacji. Za ile sprzedasz tą chustkę? To, co się właśnie wysmarkałam? Słuchaj, cały zestaw takich moich smarków możesz dostać za... Albo nie, o tak. Jedną chusteczkę sprzedaję za 1000 zł, a za 5000 dostajesz pakiet 10 chusteczek, czyli wychodzi o 50% taniej za chusteczkę. Okazja, no. Navcia, ja cię proszę, jeżeli będziesz chciała się jeszcze kiedyś bić, idź se do jakiejś innej federacji, proszę. Wiesz, bardzo cię kocham i chciałabym cię wspierać, ale nie pojadę tam. Będę czuła, że daję im zarobić, że tam jadę. A jak wyje GW, Navcia to on dalej zostanie udziałowcem. Samo było przy całej Pandorze. On może przestać być medialnym włodarzem, ale on jest udziałowcem, on ma udział w zysku. Musieliby sprzedać jego udziały, go, a i to jest niepewne, bo zawsze można to załatwić powiernikiem, czyli że ty widniejesz, że ten powiernik widnieje w KRS-ie, że on ma udziały, ty tak naprawdę masz te udziały, tylko masz słupa takiego.
Czy ty chciałeś tych chłopaków, żeby mi zrobili krzywdę?
No ale to kurwa była ich propozycja, nie?
Oni mi ostatnio na fejmie ręki nie podawali, wiesz.
Ale którzy, Kiro?
Kira mi już nie podawał, no.
A.
I ten Kira, to on tak, był na tym streamie Banda, na którym Boxdel się nad nimi spuszczał, jacy to fantastyczni ochroniarze nie są. I tutaj macie kontakt do nich, bierzcie, współpracujcie z nimi. Super chłopaki. Znałaś tego Kirę? Widziałam go gdzieś przelotnie, ale to nie tak, że wiesz, że się z nimi znałam, no nie? Jak tam ochraniali event. Ja często jak przechodziłam gdzieś na przykład po terenie Fame i miałam chwilę i widziałam, że ochroniarze gdzieś stoją, to się pytałam na przykład, czy nie przynieść im wody, czy jakiegoś krzesła im nie załatwić, bo tam oni stali przez parę godzin.
Nie mogli się ruszyć na przykład ze swojego stanowiska. No to komuś wodę przyniosłam, ten, ale nie znałam się z nimi, nie? To jest Kira. Ulfik na zdjęciu jest przypadkowo. Ale gdzie jest Ulfik? Że pies? Ale co Ulfik ma do tego? Tu się nie zgadzam z takim oczernianiem. Ulfik w najgorszej sytuacji starał się być dobrym przyjacielem. I na co to mu było? Totalnie obiektywnie myślisz, że nie wiedział. Gdyby Natalia zadzwoniła do mnie spanikowana, że ma trupa w bagażniku, to co? Myślisz, że ja bym poszła na policję i powiedziała, proszę jej przeszukać bagażnik, czy zapierdalałabym do niej z łopatą, no. Mam nadzieję, że Natalia nie wpadnie na taki inteligentny pomysł. Ale no, gdybyś powiedziała, że jesteś po udarze i żeby spierdalała, jest też na to szansa.
Że hipokryta namawiał mnie do zrobienia z nim Pandory 2, w którym umieściłby Błońskiego, Merganiego i Multiego.
No to nieźle. A ja grałam z Multim w gry, nie? Jakbym wiedziała, że Multi mając 15 lat pisał do 15-latek, to nie wiem. Nie wiem, czy bym z nim grała dalej, tak jak grałam. Ja na przykład, mając 14 lat, pisałam do 15-latek, ale to pisałam do starszych, tak? No tak, do starszych można, do młodszych nie można. Właśnie ujęłaś kolegę. O mój Boże, to powtórzę jeszcze raz żart, żebyś na pewno zrozumiał. Ja nie wiedziałam, że Multi w wieku 15 lat pisał do 15-latek. Jak tak można? Dotarło? Nie wiedziałam, że muszę się powtarzać dwa razy, ale może przez chorobę niewyraźnie mówię.
Powiesz takie coś, Boxdel to jest jednak ziomek.
Kumple, kumple. Zmęczyłam się tym filmem strasznie. O, to moja bliźniaczka dzisiaj.
Kochanie, czy ty spierdziałeś właśnie?
Nie możesz tak, Izak, robić córce! Będą ją za to mogli prześladować w szkole. Nie możesz jej kompromitować w internecie. Mi by było tak wstyd, jakby rodzice coś takiego puścili do internetu. Tragedia!
Boxdel przesyła 10 zł. Mordo, wystarczy, że se jeb ziółka, medytacja i będzie masno.
Masno, nie? O, dobra. Cześć i czołem! Kluski z rosołem! Witam was serdecznie. Prawie normalnie mówię. <clears throat> Mam jeszcze troszkę gorączki, troszkę katarku, troszkę kaszlu, ale wydaje mi się, że już jestem całkiem funkcjonująca. Co dziś porabiałaś? Spałam prawie cały dzień, smarkałam, kaszlałam, umyłam się. To jest duże osiągnięcie. Zjadłam se, zamówiłam se z Charlotte bagietkę i białą czekoladę i se zjadłam białą czekoladę i bagietkę. I to było wszystko, co dzisiaj zjadłam. Brak apetytu mi jeszcze nie przeszedł, także tak. Ładnie dziś wyglądam, a dziękuję. Ja dzisiaj tylko na chwilę, bo szkoła, a wy jutro do szkółki. <laughs> My zapierdalamy cały czas. Masz jakieś plany, aby nie iść do szkoły? Mam dość. Jak możesz mieć kurwa dość, jak dopiero szkoła się zaczyna? Poza tym, co masz na myśli, czy ja mam plany, żeby nie iść do szkoły, jak ja już nie chodzę do szkoły, kurwa, nie wiem, 8 lat. Więc nie wiem, o co ci chodzi. Dobrze, że jesteś, byłem zmuszony do słuchania nuty Wronka u Merganiego. O, właśnie, mieliśmy ocenić nutę Wronka. Wronek.
Ale my jesteśmy bogaci, ale my jesteśmy bogaci. Ciekamy dripem i markowymi ciuchami. Drogie hotele, najdroższe samochody, fajne dupki i oryginalne budki.
Siemano Pipohej.
Ja wam mówię, ja muszę iść i zrobić w końcu tą karierę muzyczną. Mój talent się marnuje.
Wygraliśmy życie, robimy kwit.
<laughs> Dobre.
Wylewam wódę na hoti.
Wylewam wódę na chodnik, ostatnio ryjem na chodnik.
Wylewam wódę na hoti.
Tak, tam jest hoti, czyli że na gorącą dupeczkę, to znaczy giat.
Niedawno ryjem na chodnik.
Wylewam dupę na hoti, niedawno ryjem na chodnik. Wylewam dupę na... <laughs> Powiedziałam, wylewam dupę na chodnik? Mój tekst ma tyle samo sensu, co ich, no. Bo mój tekst wylewam dupę na chodnik znaczyło, że pozbywam się tych dup, tych szmat, które leciały tylko na moje siano. Wywalam je na chodnik, nie są mi potrzebne takie dziś. Tylko prawdziwe ziomki ze mną. Ci, co byli ze mną od zawsze, pozostaną na zawsze. A nie te dupy, co lecą na pieniądze. Dlatego wylewam dupę na chodnik, rozumiecie? To by było wpisane na tym Rap Genius, co jest tłumaczenie tekstu, co autor miał na myśli. To tam by było moje tłumaczenie właśnie tego wylewam dupę na chodnik. To by było to.
Ona chce się ruchać, chociaż nie mówię ry. Pisze mi na snap, że ogląda każdy stream. Ja już
Ej, dlaczego streamerzy tak mają, że jakieś dupeczki do nich piszą i o, jest wow, mega, ale jesteś super, w ogóle chodź, bądźmy ze mną w związku. A do mnie jak pisze chłop, to albo siema, wyślesz mi swoje gacie, cześć, to mój penis, albo chciałbym być twoim niewolnikiem finansowym. Pojebane to jest, pojebane.
Ja się chowam. Ja się chowam.
Ile chcesz autotune? Tak.
Jak Bandy Genie, jak Amaria.
Czy Amar i Wronek to taka męska wersja Bambi i Leosi?
Za niedługo roczek.
O to im chodzi?
Mamy ten styl od dziecka, ty jak wieśniak.
Czuję, że w ich słowniku to ja jestem wieśniak, ponieważ mam za dużą koszulkę i gacie spodnie mojego taty z piłki nożnej. Tu jest gdzieś jeszcze nawet PZU takie nadrukowane, bo brał udział w jakichś zawodach i dostał spodenki, a ja je bardzo lubię i sobie chodzę w nich. Kiedyś miałam takie spodenki, takie tylko były moje, były do koszykówki i uwielbiałam w nich chodzić. Najwygodniejsze spodenki. Panowie z moderacji powiedzieli, żebym ich więcej nie zakładała, bo to są, wyglądają jak spodnie antygwałtki i że wyglądam w nich obrzydliwie. Ale były bardzo wygodne. I myślę, że tak jest w życiu. Wybierasz między wyglądaj ładnie, a czuj się wygodnie. I między tymi dwoma rzeczami balansujemy. Jak jesteś młodszy, tym bardziej ci zależy, żeby wyglądać wow mega, żeby inni widzieli, jak się super ubierasz. A im jesteś starszy, to tym bardziej doceniasz wygodę ubrań. Drip mam, nie? Okulary na zeza, zegarek z ciśnieniomierzem do mierzenia, czy nie mam udaru, koszulka, którą dostałam, gacie po tacie. To jest mój styl.
Od butelkowej wody tu tańsze jest tylko piwo.
Czekaj, czekaj, ja muszę tutaj, ja przekminiam ten tekst. Tęsknię za rodziną, od butelkowanej wody tańsze jest piwo. Tam, gdzie mieszka Amar, jest tańsze piwo niż woda? Czy tutaj jest tańsze piwo niż woda? Gdzie jest tańsze piwo niż woda? Tu chyba? Ale to nielogiczne, bo piwo też się składa z wody.
Powietrze pachnie lepiej niż perfumy Valentino.
Ty wyglądasz lepiej niż te domki w Portofino.
Nawiązanie do Portofino. Wy wiecie, czym jest Portofino? To taka mała miejscowość, bardzo malownicza, bardzo romantyczna, bardzo często wzmianki tam o niej były w piosenkach takich starych polskich i byłam tam ze Slejem, z Remkiem i z Justyną. Pływaliśmy jak byliśmy na rejsie, to właśnie stawaliśmy w Portofino. Jakbym miała wam porównać do czegoś Portofino, porównałabym do Toussaint. Zapomniałam, jak się nazywa. Toussaint. Tak, Portofino to jest takie Toussaint w prawdziwym życiu. Kudemo, Toussaint, Toussaint. No ta kraina z Wiedźmina. Toussaint, Toussaint, Toussaint.